Cześć maturzyści! Witamy Was bardzo serdecznie na Inżynieraliach Politechniki Bydgoskiej na Wydziale Zarządzania. Jestem Małgorzata Michalcewicz-Kaniowska, pełnię funkcję prodziekana do spraw kształcenia i spraw studenckich. Zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z tego, co dziś się działo.
Cześć, nazywam się Patryk Pytel, jestem absolwentem kierunku zarządzanie na Politechnice Bydgoskiej. Jednocześnie studiuję teraz drugi stopień w kierunku zarządzanie oraz finanse i rachunkowość, trzeci rok pierwszego stopnia. Jednocześnie łączę to z pracą w Teatrze Polskim w Bydgoszczy oraz jestem menadżerem dwóch lokali gastronomicznych w Bydgoszczy. Kontynuuję studia na Wydziale Zarządzania przede wszystkim dlatego, że kontakt stu- ze stu- studentów z wykładowcami jest na bardzo tak naprawdę ciekawym poziomie, dlatego że prowadzący są tutaj nie tylko teoretykami, ale również praktykami. Bardzo często zachęcają na swoich wykładach tak naprawdę tym sposobem swojego mówienia i naprawdę mówią ciekawie, dlatego że również przeżyli pewne sytuacje, są też praktykami, wiedzą, jak w firmach to wszystko działa i poza tym takim, taką suchą teorią są w stanie przekazywać nam wiedzę w sposób taki właśnie praktyczny.
Hej, jestem Agnieszka Janiszewska, jestem absolwentką zarządzania inżynierii produkcji pierwszego i drugiego stopnia na Wydziale Zarządzania Politechniki Bydgoskiej. Jestem dzisiaj na Inżynieraliach na Wydziale Zarządzania. Jestem e, współtwórcą firmy Partyzant kropka p l, która zajmuje się rekonstrukcją historyczną, tworzeniem umundurowania drugowojennego do teatrów, do filmów, do, e, dla grup rekonstrukcyjnych. Dzięki kompetencjom, które nabyłam na Wydziale Zarządzania, jestem w stanie zarządzać teraz firmą, zarządzać produkcją i tworzyć z pasją rzeczy, które mnie interesują i które są potrzebne.